Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Mając udać się do Jerozolimy, Jezus wziął osobno dwunastu i w drodze rzekł do nich: oto idziemy do Jerozolimy, tam Syn Człowieczy zostanie wydany arcykapłanom uczonym w piśmie. Oni skażą go na śmierć i wydadzą go poganom na wyszydzenie, ubiczowanie i ukrzyżowanie, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy podeszła do niego matka synów Zebedeusza ze swoimi synami i oddając mu pokłon, o coś go prosiła. On ją zapytał: czego pragniesz? Rzekła mu: powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twej stronie. Odpowiadając, Jezus rzekł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli mu: możemy. On rzekł do nich: kielich mój pić będziecie, nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej i lewej, ale dostanie się ono tym, dla których mój Ojciec je przygotował. Gdy dziesięciu pozostałych to usłyszało, oburzyli się na tych dwóch braci, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł: wiecie, że władcy narodów uciskają je, a wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie u was. Lecz kto by chciał, lecz kto by między wami chciał stać się wielkim, niech będzie waszym sługą, a kto by chciał być pierwszym między wami, niech będzie niewolnikiem waszym. Na wzór Syna Człowieczego, który nie przyszedł, aby mu służono, lecz aby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Oto słowo Pańskie. Słowa z dzisiejszej Ewangelii można streścić w następującym zdaniu, które wypowiedział kiedyś kardynał Stefan Wyszyński. Otóż powiedział on tak: człowiek dopiero wtedy jest w pełni szczęśliwy, gdy może służyć, a nie wtedy, gdy musi władać. Władza imponuje tylko małym ludziom, którzy jej pragną, by nadrobić w ten sposób swoją małość. Człowiek naprawdę wielki, nawet gdy włada, jest służebnikiem. Nie jest łatwo być sługą dla kogoś, nie ma jednak, moi drodzy, innej drogi do szczęścia, jak to, kiedy w końcu zrozumiesz, że od momentu, kiedy zaczynasz służyć, to dopiero wtedy zaczynasz czuć się człowiekiem szczęśliwym, niezależnie od tego, jakie zajmujesz stanowisko, a może inaczej, im wyższe zajmujesz stanowisko, tym bardziej czy lepiej to o tobie świadczy, kiedy stajesz się właśnie takim służebnikiem. Kiedy zaczniesz służyć, wtedy też poczujesz się prawdziwie spełnionym człowiekiem. Hasło, które wybrałem na dzień dzisiejszy, brzmi: podejmij ryzyko, jeśli wygrasz, będziesz szczęśliwy, jeśli przegrasz, będziesz mądrzejszy. I zadanie, które chciałbym, żebyśmy dzisiaj wykonali, żeby ono mogło jakby dotyczyć każdego z nas, kto słucha tych słów, bo każdy z nas zajmuje inne stanowisko, stoi w innym miejscu i trudno wybrać taki rodzaj służby, która by nas może wspólnie połączyła, ale wybrałem takie zadanie, aby po prostu przygotować komuś posiłek, przez to stać się dla kogoś sługą. Właśnie tego dnia będziemy w stanie wypełnić to dzisiejsze wyzwanie.
Wzruszył się suchy piach, gdybym mógł, zalałby się łzami. Serce placu wbito studnie z granitowymi murami. Taka piękna, ale nie ma w sobie wody. Pusta studnia, monument zbudowany.